Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić kartę SIM do telefonu REALME. Na początku bierzemy nasz telefon, następnie szukamy kieszonki na kartę SIM, wybieramy, znaczy wybieramy, bierzemy klucz do otwierania takich kieszonek, lokalizujemy dziurkę obok takiej kieszonki, a następnie wciskamy lekko ten klucz, potem dociskamy troszeczkę, żeby wyskoczyła lekko. Następnie możemy wyciągnąć całą kieszonkę i tutaj możemy wsadzić kartę SIM razem zgodnie z wycięciem. O. A następnie z powrotem wsadzamy do telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.